Grzegorz Gabor, witam. Dzień dobry. To jest program Gość Dnia, a moim i Państwa gościem dzisiaj jest doktor historii Krzysztof Tracki, prezes Fundacji Silesia Superior, instytucji, której celem jest między innymi przywracanie polskiej pamięci historycznej na Górnym Śląsku. Na co dzień wykłada historię w katowickich szkołach średnich. Witam, dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobrze przedstawiłem?
Dobrze. Fundacji Patriotycznej Silesia Superior.
Właśnie. Panie doktorze, pierwsze pytanie. Czy trudno jest przywracać tę pamięć historyczną na Górnym Śląsku?
Jest to przede wszystkim obszar niezagospodarowany. W mojej ocenie to jest rzecz, która stanowi takie swoiste wyzwanie. O polityce historycznej, mam wrażenie, dużo się mówi, natomiast o wiele mniej się robi, jakkolwiek zmiany, które aktualnie następują także w skali ogólnopolskiej, zapowiadają właśnie w skali ogólnopolskiej taką, w moim przekonaniu, dobrą zmianę. To tutaj na tym polu górnośląskim przeniesienie tej zmiany to jest w mojej ocenie już od dłuższego czasu potrzeba, nakaz chwili. 26 lat w mojej ocenie na tym polu zostało zmarnowane.
No ale, panie doktorze, bardzo dużo mówi się o historii, o odkłamywaniu tej historii, a Śląsk jest przykładem tego, jak trudno jest właśnie tą historię odkłamać. Już nie mówię o historii naszego kraju, ale między innymi tutaj tej naszej małej ojczyzny, Górnego Śląska. Niezwykle trudno, bardzo często spotyka się to jeszcze z jakimś takim niezrozumiałym oporem. Czy w ogóle da się tą historię wyprowadzić na proste tory, odkłamać?
No jak trudne to zadanie widzimy chociażby na przykładzie Muzeum Śląskiego. Wielka inicjatywa, wspaniały efekt, ale czy na każdym polu, to już jest odrębna sprawa, która zasługuje na odrębną naszą rozmowę. Niemniej jednak ja jestem głęboko przekonany, że mając świadomość, jak złożona jest historia Górnego Śląska, w końcu przez wieki krainy pogranicza, mając świadomość, że istnieje nie jedna, ale wiele możliwych interpretacji różnych zagadnień, które w tą historię się wpisały, odczuwam, i na pewno nie tylko ja, taki głęboki deficyt narracji polskiej w odniesieniu do przeszłości Górnego Śląska. Przede wszystkim tej narracji, która ukazywałaby jego genetyczne oblicze, polskie oblicze Górnego Śląska, prawda? To widzimy na licznych przykładach, bo na razie jesteśmy w obszarze opinii, którą teraz wypowiadam, no ale gdy odniesiemy to na przykład do upowszechnionej już stosunkowo skutecznie przez niektóre środowiska narracji w odniesieniu do powstań śląskich, które coraz częściej przedstawiane są i wbijane niejako w głowy mieszkańców Górnego Śląska jako obraz wojny domowej na przykład, albo tak zwanej polskiej interwencji. To coś się burzy. Szczególnie pośród wszystkich tych, którzy czy to osobiście swoim sercem żyją tą przeszłością, czy też po prostu rodzinnie są z tą przeszłością powstańczą związani.
No ale tu, panie doktorze, Że panu wejdę w słowo, tu nawet jeżeli chodzi o powstania śląskie, o których pan powiedział, to nawet historycy do końca nie są zgodni w tym temacie, prawda?
nie tak.
A co dopiero tacy zwykli, szarzy obywatele.
Nie, tu idzie przede wszystkim o zrównoważenie tych opinii. My zdajemy sobie sprawę, że także obraz powstań śląskich, skoro już do nich się odnieśliśmy, jest bardzo złożony. My zdajemy sobie sprawę z tego, że często brat strzelał do brata, ale trzeba też zdawać sobie sprawę z tego aksjomatu, który gdzieś się zatraca. O co była ta walka i czy rzeczywiście ten cel główny, jakim było przywrócenie Górnego Śląska, należy tak relatywizować. Przywrócenie Górnego Śląska Polsce oczywiście. Tak należy w swej ocenie właśnie relatywizować. Tutaj rodzi się oburzenie, zdecydowanie.
W naszej antenie niejednokrotnie poruszaliśmy temat powstań śląskich, temat skomplikowanej, trudnej historii Śląska i powiem szczerze, że jakoś, no, nigdy nie udało się zakończyć programu, obojętnie jaki to był gość, i myślę, że z panem też dzisiaj się to nie uda, żeby wyjść z takim poczuciem, że rzeczywiście zrozumiałem, na czym polegała ta skomplikowana historia Polski, naszego regionu. Zresztą nawet Muzeum Śląskie, o którym pan wspomniał, nie do końca ten obraz jak gdyby oddaje, bo tego chyba tak do końca nie da się ubrać.
Być może się nie da. To jest prawda, być może się nie da, ale jeszcze raz mówię, tu idzie o próbę, przynajmniej podjęcie próby wyrównania proporcji w tych narracjach, w tych interpretacjach odnoszących się do bardzo złożonych dziejów tej ziemi. Ja tutaj mam na myśli bardzo konkretne rzeczy. No, na ulicach naszych górnośląskich miast wszechobecni są bohaterowie polskiego odrodzenia narodowego na Górnym Śląsku. Karol Miarka, Norbert Bończyk, Paweł Stalmach i tak dalej. Jest pytanie, czy oni są obecni w świadomości mieszkańców, czy poza etykietą uliczną na przestrzeni dwudziestu kilku lat zrobiono coś, aby byli oni co najmniej równoprawni dla tych wszystkich, którzy zostali przez niektóre niechętne polskości środowiska w ostatnich latach wypromowani. Nie chcę tutaj mówić czy też degradować rangi na przykład Eichendorffa. To była wspaniała postać. Niemniej jednak gdzieś po drodze gubimy właśnie tych...
No ale myślę, panie doktorze, nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, gdyby przeprowadzić teraz tutaj, choćby w tym miejscu, gdzie jesteśmy, na Lipinach, w Świętochłowicach, sondę uliczną, to przypuszczam, że no, nikomu nic nie ujmując, ale 3/4 ludzi nie wiedziałoby w ogóle, kim byli te osoby, o których pan przed momentem wspomniał, Czy jak się wpisują w historię Polski, Górnego Śląska?
No i to jest właśnie nasze zadanie. To jest właśnie ta rzecz. Myślę, że dzisiaj nawet niewielkim kosztem można uczynić wielki postęp na tym polu, chociażby poprzez realizację krótkich filmów, które byłyby obecne w przestrzeni internetowej. Dlaczego nie ma krótkich filmików, które byłyby umieszczone na YouTubie o Karolu Miarce, o Norbercie Bończyku, o Wojciechu Korfantym, który przecież przez niektóre środowiska jest przedstawiany w tej chwili arcykrytycznie, jako jeden z tych mącicieli spokoju Górnoślązaków. Gdzieś zatraca się obraz przecież jednego z ważniejszych sprawców odrodzenia narodowego, czy przywrócenia chociażby części Górnego Śląska Polsce. To jest niesprawiedliwość historyczna po prostu.
Z perspektywy czasu pewnie inaczej to się ocenia, chociaż tak jak pan powiedział tutaj, przywołany Wojciech Korfanty, taka osoba, która różne odczucia wzbudza, tak nie powinno w ogóle być.
No, wypada mi tylko to potwierdzić. No zdecydowanie nie powinno być. Musimy po prostu coś z tym zrobić. To jest wielkie zadanie, tym bardziej, jak powiedziałem na początku, jest to obszar niezagospodarowany.
Ostatnio ukazała się książka pana autorstwa pod tytułem Młodość Witolda Pileckiego. To też osoba, która wpisuje się w to, o czym przed momentem powiedzieliśmy. Teraz dowiadujemy się, że był ktoś taki jak Witold Pilecki, czym zasłynął ten człowiek. I się okazuje, że o takich osobach przez lata nie wiedzieliśmy. Czy uda się w ogóle, że tak powiem w cudzysłowie, wygrzebać te osoby i powiedzieć o tym, że bez nich nie byłoby tej dzisiejszej Polski, a przynajmniej nie takiej, jaka ona jest?
No to myślę jest proces, który się już dokonuje. Powoli. Wciąż czekamy na coś, co gdzieś w westchnieniach patriotów, czy też środowisk patriotycznych jest obecne, że czekamy na film miary hollywoodzkiej o Witoldzie Pileckim, bo to z pewnością postać większej miary niż fikcyjny James Bond. Niemniej no, praca przed nami ogromna. No, dla mnie Witold Pilecki to przede wszystkim takie dobre remedium na pedagogikę winy, która jest obecna w przestrzeni publicznej, gdy idzie o naszą historię, to znaczy obwinianie Polaków o sprawstwo tych czy innych niegodziwości. Witold Pilecki to jest uosobienie dla mnie niemal ideału dobrego Polaka. Pod każdym względem. Wspaniały gospodarz, niezwykle pracowity na co dzień człowiek, zadający sobie, a nie tylko innym określone obowiązki, a dopiero finalnie bohater. To był przede wszystkim skromny człowiek i on to zaszczepił.
No ale władze komunistyczne miały na ten temat zupełnie inne zdanie i skończyło się to tragicznie.
No cóż, bo z nimi walczył, tak? Bo nie tej Polski chciał bronić. Dla niego Polska to ten staropolski model, z którego zresztą on rodzinnie wyrastał. Przecież w jego rodzinie bardzo silne było wspomnienie powstania styczniowego. To wskutek represji popowstaniowych ta rodzina znalazła się daleko w Karelii, na północ od Petersburga, gdzie ojciec, nie mogąc znaleźć pracy na obszarze guberni zabranych, tak zwanych Wileńszczyzny, prawda, musiał tam robić karierę. A zatem te wszystkie doświadczenia rodzinne rodzą właśnie rodzą taki model postrzegania rzeczywistości, także po Polski.
No ale jesteśmy pewnie jeszcze tymi szczęściarzami, jednymi już na pewno z ostatnich, że jeszcze mamy ten przekaz na żywo żołnierzy Armii Krajowej, prawda?
Bądź ich bezpośrednich potomków.
Słyszymy właśnie, dokładnie.
No, pani Zofia Pilecka, muszę...
I chcę tutaj powiedzieć, że pod tym względem jesteśmy jeszcze o tyle szczęściarzami, że możemy jak gdyby usłyszeć to z pierwszej ręki, że to nie była żadna fikcja, że to nie było jakieś samobójstwo, tylko to był przemyślany plan. Natomiast no, stało się jak się stało, bo ci ludzie byli w mniejszości i ten plan z góry był skazany na niepowodzenie, ale te ruchy odbywały się ku tej wolności i świadomość tych ludzi spowodowała, że dzisiaj możemy o nich mówić i możemy się cieszyć tym, że kiedyś tacy ludzie żyli i kreowali rzeczywistość.
No ja myślę, że przede wszystkim oni stanowią taki bardzo wyrazisty obraz alternatywy wobec pewnego zakłamania, które zwyciężyło właśnie ich kosztem bezpośrednio po II wojnie światowej i w moim głębokim przekonaniu przetrwało rok 89. To jest bardzo ważny problem. No, mam głębokie przekonanie, ja żyję na co dzień, także jako nauczyciel historii, w pewnym głębokim dysonansie poznawczym słów, które wypływając z najświętszych obszarów, takich jak patriotyzm, niepodległość i tak dalej, po roku 89 zaczęły znaczyć coś zupełnie innego. To znaczy tutaj mam wrażenie największe zadanie, także poprzez przywracanie pamięci o żołnierzach wyklętych, czy też w ogóle walkach narodowo-wyzwoleńczych, o ideałach niepodległościowych, to jest po prostu tak naprawdę walka o przywrócenie słowom ich właściwego, dawnego, staropolskiego sensu.
No ale panie doktorze, włączając telewizor, tak? Włączając telewizor i słuchając potok tych wszystkich słów z różnych kanałów, z różnych stacji telewizyjnych, to szczerze powiem, że taki zwykły Kowalski, no to jest w stanie się zagubić i tak naprawdę to już momentami nie wie, o co chodzi. Zresztą temat z ostatnich dni, kiedy znowu wypłynęła sprawa Lecha Wałęsy, jego teczki osobowej. No taki szary, zwykły obywatel, kiedy to ogląda, to co on sobie ma pomyśleć? Gdzie leży naprawdę rzeczywiście ta prawda, ten sens? No, myślę, wydaje, że to jest to trudne.
No to jest zadanie dla mediów właśnie. To jest także zadanie dla historyków. Ja pamiętam wiele lat temu głosy pewnych polityków liberalnych, którzy, gdy pojawił się właśnie Witold Pilecki w obszarze działań na rzecz przywrócenia jego pamięci, mówili: zostawcie to historykom, niech się historycy zajmą, nie politycy Pileckim, niech się historycy zajmą żołnierzami wyklętymi. No to się zajmują. My się zajmujemy tym i w konsekwencji też poprzez no, rekonstrukcję tych prawd poprzez bardzo twardą pracę archiwalną, która musi być rzetelna, to nie może być droga na skróty, prawda? No, powoli przywracamy tych bohaterów także do przestrzeni publicznej. Inaczej mówiąc, w zamęcie informacji, bo dzisiejszy problem przeciętnego Kowalskiego, jak pan powiedział, to nie jest brak dostępu do informacji, tylko zamęt bądź ich nadmiar. Tak? Musimy po prostu przebić te prawdy. No, to jest praca codzienna.
Skąd pomysł napisania książki w ogóle o Witoldzie Pileckim?
Oj, wiele było przyczyn. Jedna bardzo prozaiczna wiązała się z moją dawniejszą znajomością z pewnym redaktorem z Wilna, Ryszardem Maciejkieńcem, który przez pewien czas był także prezesem Związku Polaków na Litwie. On wydał też tam w Wilnie pierwszą moją książkę poświęconą najbliższemu doradcy Stanisława Augusta, Joachimowi Chreptowiczowi. Ta znajomość, która przetrwała, obrodziła pewną specyficzną propozycją, szczególną propozycją. Zwyczajnie oświadczył mi, że odnalazł w Nowych Święcianach pod Wilnem ponad 100 listów jego niedoszłej żony, wielkiej miłości z młodości, Kazimierzy Daczówny. I w konsekwencji postanowił mi je powierzyć. No to było zadanie, które właściwie przesądziło o wszystkim. No jeżeli ja dostaję 111 dosłownie listów, które są nieopracowane, no to nie pozostaje nic innego, jak to zrobić.
I stąd ta książka. Jeżeli ktoś ją weźmie do ręki, to co w niej może przeczytać najważniejszego, pana zdaniem? Czy trudno w ogóle było napisać tę książkę?
No to jest zadanie o dużym wymiarze obowiązku, zarówno moralnego, jak i czysto merytorycznego, technicznego. Trzeba było oczywiście materiał uporządkować, trzeba było skonfrontować go z dotychczasowymi ustaleniami, a przede wszystkim nie doprowadzić do tego, aby był to kolejny wytwór nakładający się na wcześniejsze już kilka opracowań dotyczących Witolda Pileckiego. Stąd mój pomysł, aby napisać go o młodości i niejako urwać na wybuchu II wojny światowej. Ta książka się urywa na wybuchu II wojny światowej, mimo tego, że oczywiście w krótkich słowach na koniec, w epilogu jest mowa również o tym, co dokonał zarówno w trakcie tej wojny, jak i bezpośrednio przed śmiercią. Ale ideą i założeniem tej książki, a właściwie może powiem inaczej, historyk nie powinien kierować się od samego początku jakimś przesłaniem, bo jednak najpierw praca archiwalna, a potem dopiero wynik, prawda? To nie może być ta odwrotność, która często towarzyszy politykom czy ideologom. Ale jednak ostatecznie w wyniku powstania tej książki ukazał się jej właściwy sens, to znaczy Szansa na ukazanie tego, jak silny jest związek pomiędzy dobrym wychowaniem, właściwie rozumianą i przekazywaną tradycją, zarówno rodzinną, jak i narodową, a postawami społecznymi. Witold Pilecki to jest modelowy przykład dobrego społecznika, a potem też bohatera, gdy sytuacja ekstremalna tego wynikała. Ale wszystko to miało swoje korzenie we właściwym wychowaniu domowym, we właściwym przekazywaniu wartości staropolskich, tradycji, w roli matki, która odegrała tutaj ogromną rolę w ukazywaniu młodemu Pileckiemu i jego rodzeństwu na przykład postaci sienkiewiczowskich, bohaterów, z którymi on się bardzo silnie utożsamiał.
Co było najtrudniejsze w napisaniu tej książki, w zebraniu tych materiałów o Witoldzie Pileckim?
W zebraniu materiałów chyba najtrudniejsze były czysto takie codzienne problemy z dotarciem do archiwów. Trzeba było jechać na Białoruś, trzeba było pojechać do Wilna. Było się w Warszawie, było się w Oświęcimiu. Krótko mówiąc, zebranie całości, prawda? To jest jednak praca poprzedzająca pisanie. Samo pisanie jest już tylko dopełnieniem, ale mogę powiedzieć, że rzetelne dopełnienie tej książki to czas lat 4.
Czy ten produkt gotowy pod tytułem Młodość Witolda Pileckiego to jest to, co pan sobie założył na samym początku? Czy udało się wszystko zrealizować? Napisać?
No nie mnie to oceniać do końca. Myślę, że powinni i oceniają to czytelnicy. Książka właściwie w tej chwili jest już chyba na wyczerpaniu. Jest jeszcze do kupienia przez internet, o ile mi wiadomo, z wydawnictwa SIK. Ale tak, to znaczy powiem nieskromnie, że najlepszą recenzją, jaką doświadczyłem, były telefony no, od Zofii Pileckiej ze słowami na pograniczu płaczu. Także to mnie bardzo wzrusza i w konsekwencji no, bardzo, bardzo też cieszy, gdy w Dzień Świętego Krzysztofa dzwoni w moje imieniny, prawda, z życzeniami, wskazując, że jakby jestem obecny w ich rodzinie. No to jest chyba wszystko, co mogę powiedzieć w tym momencie.
Czyli jednym słowem udało się.
Nie wiem, naprawdę.
No ale skoro ktoś z bliskiego otoczenia Witolda Pileckiego tak właśnie mówi i dzwoni do pana, no to jest najlepszy dowód na to, że po pierwsze się udało, a po drugie, że takie książki, takie wydania są potrzebne.
Myślę, że tak. No jeśli coś, no tu człowiek ma prawo czuć przynajmniej tę krótką chwilę satysfakcji i spełnienia, więc nie zaprzeczam.
Będą kolejne wydania, może nie o Witoldzie Pileckim, ale o na przykład Żołnierzach Wyklętych?
No ja osobiście do tego się nie przymierzam. Ja już myślę o czymś innym. Ja wcześniej zajmowałem się także w ramach realizacji swojej pracy doktorskiej czasami stanisławowskimi. I tu myślę o Kościuszce, o Tadeuszu Kościuszce, notabene w ostatnich latach również swoistej takiej ofierze tej nagonki, którą ja nazywam pedagogiką wstydu. Bo co to bardzo ciekawe, tak na marginesie, jeśli mogę, dodam, że gdy kilka lat temu pojawił się na łamach tygodnika Polityka artykuł oszczerczo atakujący Witolda Pileckiego, ta sama osoba, która go napisała, nie będąca historykiem, jednocześnie, prawie w tym samym czasie wydała na łamach innej gazety artykuł atakujący również Kościuszkę, wskazujący na jego słabości, stany melancholii, etc., etc., jakby pomijająca zupełnie fakty, które muszą zdeterminować ogólną ocenę naczelnika, który w mojej ocenie był bezwzględnie bohaterem.
No tak, ale ktoś, kto sięga właśnie po taką prasę jak na przykład Polityka, no to wtedy ma zupełnie inny obraz, niekoniecznie sięgnie po książkę. Więc czy nie warto by było na przykład zastanowić się nad tym, żeby poza tymi filmikami, o których pan mówi, właśnie taka codzienna prasa nie dotykała tylko tej jak gdyby zakłamanej trochę rzeczywistości, bo tak nie do końca to było, a rzeczywiście przedstawiała rzetelnie te osoby, które no, odcisnęły piętno na historii Polski, Górnego Śląska i tu co do tego nie ma dwóch zdań.
Bogu dzięki ta prasa jest, tylko trzeba oczywiście umieć do niej dotrzeć, czy po prostu zwyczajnie ją wybrać, bo obok tygodnika Polityka są tygodniki Do Rzeczy w sieci, w których tematyka, którą tutaj poruszamy, jest również obecna. Także myślę, że to jest tylko ta kwestia. Ale ja nie mam osobiście wątpliwości, że te ataki na nasze, nazwijmy to, świętości narodowe, one nie są przypadkowe. One wręcz mają symptomy jakiegoś zlecenia, które wpisuje się w określoną politykę. Moim zdaniem, nawet zaryzykuję takie twierdzenie, bardzo, bardzo sterowaną z zewnątrz.
No właśnie, a kiedy pan widzi dzisiaj to wszystko, co się dzieje, politykę zagraniczną i nie tylko, to, co dzieje się w Syrii, w Turcji, w Rosji, w innych krajach, bliższych, dalszych od nas, to czy to rzeczywiście nie jest taki kryzys autorytetów, brak ludzi, którzy rzeczywiście potrafią stanąć na wysokości zadania i powiedzieć, teraz powinniśmy to zrobić w taki, a nie inny sposób, bo jeżeli tego tak nie zrobimy, to za chwilę po prostu będzie za późno.
To bardzo ważne, co pan poruszył, bo ja jestem głęboko przekonany, że polityka historyczna, od której wyszliśmy w naszej rozmowie, To jest element wielkiej polityki, która w istocie wpisuje się także w to, jaką będzie Polska, jakie będzie jej miejsce na arenie międzynarodowej w przyszłości. To jest w istocie walka o niezależność, o określoną mniej lub bardziej proporcjonalną do naszego potencjału państwowego pozycję w przestrzeni europejskiej. To jest w istocie także pewna gra, którą prowadzą z zewnątrz określone siły zainteresowane w tym, aby naród zagubiony w zamęcie informacji, karmiony obrazem naszych win przeszłości, nie był zdolny do oporu. A gdy zostanie także na arenie międzynarodowej osamotniony, co zresztą liczne autorytety podkreślają, to może nastąpić, prawda? Mam tutaj na myśli na przykład uwikłanie Stanów Zjednoczonych w inne części świata, zmniejszenie ich obecności w środkowej Europie. To co wtedy? To kto wysunie roszczenia wobec Polski? Są takie środowiska, które tylko na to czekają.
No bo my czasami mam wrażenie, że my niestety nie potrafimy wyciągnąć wniosków z historii, bo przecież kiedyś już...
To jest nasz obowiązek. Ja powiem tak krótko. To jest nasz wielki obowiązek.
Ale potrafimy to zrobić? Potrafimy?
To jest zadanie elity. Inaczej mówiąc, musimy ją wykreować, musimy we właściwy sposób no, przeforsować obecność w przestrzeni publicznej tych ludzi, którzy mówią po polsku. Ja to w ten sposób ujmę. Mówią w kategoriach polskich i nazywają rzeczy po imieniu. My musimy zdawać sobie sprawę, że stan, w którym jesteśmy, nie będzie trwał wiecznie. Polska jest jednym z większych krajów europejskich, ale musimy na przykład, nie strasząc się za bardzo, pamiętać również o tym, że jesteśmy państwem, które po II wojnie światowej przejęło po Niemcach największą część ich przedwojennego terytorium. To jest 1/5 całości przedwojennych Niemiec. I my tak czy inaczej jesteśmy uwikłani w perspektywę ewentualnych problemów wynikających chociażby z sentymentów niemieckich w tym kierunku idących, prawda?
A to może być niebezpieczne.
I dlatego trzeba właśnie w sposób mądry Polakom mówić o ich przeszłości, uświadamiając, jakie z tego zagrożenia i szanse na przyszłość wypływają.
Nie ukrywam, że ta rozmowa staje się coraz ciekawsza, <laughs> ale mamy ograniczony czas antenowy. Zaczęliśmy od tego, żeby, czy inaczej, jak wprowadzić tą historię na takie tory, żeby ją jak najbardziej wybielić, może inaczej, może źle powiedziałem, ale żeby jak najbardziej Dokładnie, pokazać, że ta historia, która się działa, to rzeczywiście była kreowana i tworzona przez ludzi, którym zależało na dobru Polski, a nie inaczej.
zrównoważyć narrację.
Czy da się w ogóle odkłamać historię Górnego Śląska i nie tylko?
Odkłamać to jest może za mocne słowo. Ja cały czas będę powracał do tego sformułowania zrównoważyć narrację, ponieważ mając świadomość, że istnieją różne interpretacje tej przeszłości, a także różne warianty śląskości, prawda? Śląskość to nie jest tylko orientacja polska. Mam tą świadomość i my musimy mieć tą świadomość. To jednak musimy zrobić wszystko, aby te proporcje na tyle zrównoważyć, by one po prostu nie stały się także dla Górnoślązaków zagrożeniem, to znaczy źródłem podziałów, które zresztą są. One się tlą, one są rozogniane przez określone środowiska mówiące oficjalnie o autonomii, ale de facto w moim przekonaniu po prostu będące przesączone nienawiścią wobec polskości. A więc to trzeba po prostu zmienić. To jest wielkie zadanie dla nas, dlatego że Śląsk po prostu jest polski.
I długo byśmy mogli o tym jeszcze mówić. Nie będziemy tutaj wspominać o tych, którzy chcą autonomii dla Śląska, którzy chcą kodyfikacji języka śląskiego, bo to przecież w tym całym zamieszaniu chyba nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że rzeczywiście Śląsk zawsze był polski i nasi dziadowie walczyli o to, żeby Śląsk był polski, dlatego dlaczego teraz akurat ma być na odwrót?
Chyba nie o to chodzi właśnie. Dlaczego krzykliwa mniejszość ma zdominować właśnie obraz tej przeszłości?
Ale niestety siła przekazu mediów bywa tak mocna, że czasami mniejszość ma możliwość decydowania o większości, oby była to jakaś taka tylko krótkotrwała chwila. Tak jak powiedziałem, moglibyśmy długo jeszcze rozmawiać o historii Górnego Śląska i nie tylko, o teraźniejszości, o przeszłości, ale najzwyklej w świecie brakuje nam czasu antenowego. Mam nadzieję, że Państwo sięgną do publikacji naszego dzisiejszego gościa, Młodość Witolda Pileckiego, bo tak jak tutaj wspominaliśmy w naszym programie, warto sięgać po takie publikacje, żeby dowiadywać się o naszych bohaterach, którzy żyli niejednokrotnie obok nas na tej ziemi, a którzy odcisnęli tak duże piętno. To był program Gość Dnia. Dzisiaj moim i Państwa gościem był historyk Krzysztof Tracki, prezes Fundacji Silesia Superior. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.